Hejka, ja jestem kaczabulan i witam was ponownie na moim kanale, a dzisiaj was witam w nowej serii na moim kanale, a czyli zaczynamy w sumie, oj, z Minecraftem, jak stąd wyjść? E, <laughs> o, dzień dobry, e, tak, zaczynamy z serią Minecrafta i jesteśmy na serwerze. E, no w sumie trudno nie zauważyć. I teraz tak, e, przeczytajmy najpierw regulamin. E, tutaj mamy te, mm, jak to się nazywa? Komendy, o. Działka nazwa na ustawienie nazwy, ok. Działka teleportuj się na swoją działkę, działka lista, działka tutaj nazwa, działka wyżej, działka ban, działka usuń, działka granica, też nie. E, działka polacz. Co? Łączy działkę z sąsiadującymi. Okej. E, a jest tutaj tako regulamin, czy nie? Halo. Bo ja nie chcę, żeby mnie zbanowali. Dzień dobry. Fajny karton masz. E, kotwiczka pozwala przyciągnąć się do bloku. <laughs> Okej. E, trzy, kopię trzy na trzy kratki. Kopię trzy na trzy kratki. Okej. A co, co to? Prywatna skrzynka. Uuu, wow. E, akcyjna skrzy-, aukcyjna skrzynka pozwala na sprzedawanie oraz odkupywanie przedmiotów od innych graczy. E, publiczny warp. Warp na terenie twojej działki, lista warp. Boże. Okej. To tutaj będzie. Aha, i tu przy... Aha, dobra, to już czytaliśmy. Losowy teleport. Nie, ja chcę regulamin. Halo, daj tam mnie. Jest coś z tyłu? Hejka, chrupki bingo. E, dzień dobry. O, Discord. Dobra. E, dzienne nagrody, losowy teleport, teleporty. A czy ja mogę regulamin? <laughs> Nie wiem, może jakiś, jestem ślepy czy coś. Sklep z rangami. Ulepszenie limitu. Dobra, chwila, co my mamy w ekwipunku? E, losowe R T P, działka gracza i klucz do podstawowej skrzyni. To może sobie go użyjemy. E, klucze zapis, specjalna skrzynka. Podsta- o! I co? Otwórz pojedynczo. O, o to jak hazard! To nieładnie, dobra. Co bym się... Mmm, albo bogate. Mm. <laughs> O, może? Mo- nie, będzie chleb. No co tak długo losuje, bo mnie się stresuje. O, chlebek. Dobrze, może być, bo ja głodny. E, nagroda za głosowanie, sklep z rangami, dobra. Aukcjoner, co to? Aha. <laughs> Milion, okej, dobra, idziemy stąd. E, co to jest? Pingwinek. A nawet te głową ruszasz. Dobra, a tu? Sprawdźmy ten limit działek. Powiększ limit działek. Aktualny limit działek wynosi jeden. Jeżeli chcesz powiększyć swój limit o jedną działkę, łącznie dwa działki.
dziesięć tysięcy. O matko, dobra. E, weźmy to, tak? Oj. No nie gadaj. Okej. Tutaj mamy naszego spawna. Jak to ładnie! No, no. Nie powiem, że nie. Dobra, mm, poszukajmy sobie... Ja to chcę. <laughs> Poszukajmy sobie e, jakiegoś terenu. Ehm, tak, dobra. Co to wypadło? trzy złote i pięćdziesiąt dwa grosze za to, że zbiłem różę. Okej. Nie wnikam. A jakbym zabił szkieleta? Oła. O, na górze mamy te. O! czternaście złotych! Dobra, ja już się tu ustawiłem. E, tu pewnie ludzie byli, prawda? Ta, byli pewnie. Ale może czy coś zostawili dla mnie, bo ja taki biedny? O. O. Okej. Okej, tego się nie spodziewałem. Mamy już na start hełm. Mogę się teraz bić. <laughs> Żółwik. Eee, tylko... Boże, jak coś to w tle mój królik szaleje. Mm, dobra. Eee, co chciałem powiedzieć? A, e, musimy znaleźć miejsce na tą działkę, bo jak umrę, to będzie trochę przypał. A ja mam skłonności życiowe do umierania. Co tam jest? Jakiś ten... O, T T mm, z Netheru. Z... O Boże, jak to się nazywa? Bastionu? To są te bloki? Chyba ta... Dlaczego tu zombiaki się respią tak randomowo, totalnie? Zdychaj. Mm. Może ich tak zostawić. To nie na moje nerwy. Wow. O, zaraz ich ogień zabije prędzej niż ja. No właśnie. Ej, ale ja nie dostanę pieniędzy. Dawaj hajs! No i cóż nie pykło. Dobra. O, crafting mamy. Gdyby sobie tak pozbierać drewno czy coś? Nie? Dobra. Eee, Okej. Opuszczasz to... A to był czyjś teren? Łomatko. Okej. To przepraszam za wtargnięcie i zabicie ci zombiaków, okej? Ja nie chciałem. Mm. To jest ładna działka. Czyjaś, nie czyjaś, ja może sobie przygarnę jakieś tam rzeczy. Tak głupio okradać, ale no wiecie. <laughs> Jak nie czyje, to wezmę. I co? Ej, całkiem ładny domek, ale no... Nie ma jak klimaty. No, chyba niczyja, wiecie? Chyba że coś na dole by było, ale no... Wątpię. Czy tam jest woda? Nie, nie ma wody. Okej.
Mamy sto siedemnaście złotych. To nie jest zbyt spora stawka, tym bardziej, że niektóre rzeczy trzeba dopłacić. I co? No i po co ja tu weszłem? No matko. Nie no, wątpię, żeby coś niżej było. <gasps> No właśnie. E, było blisko. E, utknięcie na zawsze. Halo. E, a jak stąd wyjść? Dobra, ja już wyszedłem e, z tej nory. E, w sumie wiecie co, spoko pomysł na ten. Na bramę. W sensie mur. Nawet ładny. O, co to, co to, co to? Aha, kolejna działka czyjaś. No czy tu będzie jakieś ładne miejsce dla mnie? O. O. Ktoś chyba postawił na jaskinię, a nie na ładny teren. Ale i tak ładnie to ogarnął. Czy ja tam mogę wejść? Czy nie do końca? Ja nie wiem. Halo? Wchodzisz na teren lunar w kółę. Okej. Dzień dobry. Dobra, i tak nic tu po mnie, więc pójdę już z tej działki, ponieważ nie będę go okradał, ani mu się pałętał po terenie. O, o, o nie, z tym kolegą to ja nie chcę <laughs> rozmawiać. Idziemy dalej. Mm. Gdyby tak wpisać spawn... Oj. Chwila. Nie rusz. Uuu, ale ładny. Dzień dobry. I teraz tak. E... Tutaj, o. Dobra, nic mi się nie stanie. I tu był, e, tu. O! <gasps> Piesek! <laughs> Jak słodko! Mam pieska. Chodź! Chodź, Puszek. Puszek? O. Ty będziesz ze mną chodził? Możecie pisać w komentarzach, e, jak go nazwiemy. E, ja chętnie go tak nazwę. Mm. Jedzenie mamy. A właśnie, przecież mamy jeszcze te. Zgniłe mięso do jedzenia. Albo chleba se zrobimy. E, dobra, tu. Rozwalmy sobie to. Okej, e, czy ja tu znajdę... O, wioska. Ale obrabowana pewnie. Ale może coś zostało. Nigdy nie wiadomo. Będzie pewnie jak z tym statkiem. Powiem, że o, pewnie obrobiona i nagle tu pełna skrzynia skarbów. E, w ogóle dziwię się, bo ona była odkryta, no nie? I co, nikt tam nie poszedł? Chyba że było takie rozumowanie ludzi tak jak moje. Ale no nie wiem. Mmm, fajny dom. Marzę o takim. <laughs> Czy tu coś zostało? Nawet wieśniaków nie ma.
Biedne wieśniaki. Halo? Nie ma? Dobrze. Co to? Aha. Ej, a gdyby tak... O. Różowe kwiatki. Gdyby zamieszkać na tamtej górze, ale w sumie nie wiem, jak ona wygląda od góry. Albo tak... O, sorry. Co się stało? Co to był za dźwięk? E... O, dobra. Ale nie wiem, jak ona też wygląda od góry, a mi się nie chce troszeczkę tego łatać. Ale no wiesz. Idziemy. Tu mamy jakieś te... Chyba że tak pod... Wchodzisz na działkę jakiegoś gracza. Opuszczasz ten gracza. O, czyli to jest ten. Mogę się dowiedzieć, co mi tam ładuje? Albo i nie chcę wiedzieć. Eee... Niektóre rzeczy warto zostawić w tajemnicy. <laughs> Okej, idziemy na tą górę. Ej, ale nawet ładne wejście do niej jest. Takie... O, tu zachód słońca. Nieźle. Eee, tak. Jak wygląda tutaj ten teren? Patrzeć tak od góry na wioskę. Na źródełko lawy. D- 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 nie podoba mi się tu. Ale są grzyby. O, i za grzyba pieniądze zarobiłem. Jak słodko. Czyli to się opłaca rozwalać rzeczy. I wiecie co? Zróbmy podstawową rzecz w Minecrafcie. Zbierzmy drewno i pieniądze. Mm. O. Za każde drzewo... Nie, myślałem. Okej. Okay, o. siedem złotych za zbicie drzewa. Okej. Ale wiecie co? Ja bym wziął sadzonkę też z świerku. Bo może bym coś... O, dobra. I teraz tak. Czas pokazać swoje ujem... ujem... umiejętności w Minecrafta. Dobra, chodźmy tu, wystawmy sobie. Zróbmy tak, patyka. I robimy tak. Kilof i siekiera. A nie, w sumie nie opłaca się. Okej. Idziemy tu. <laughs> I się zachowuje jak taki totalny N P C. Czy ja znajdę kobel? Znajdę kobel. Wow, epoka kamienia. Kto by się spodziewał? Okej. Mm. I znowu muszę tam wchodzić. I weźmy sobie jeszcze więcej na mieczyk. Bo ja bez miecza nigdzie się nie ruszam. Naprawdę. Dobra, tu. Chwila, ile już mamy? cztery, pięć. Dobra. I teraz możemy sobie iść z tego terenu, bo ja tu nie chcę mieszkać. Eee, robimy tak.
Dwa patyki. Cztery w sumie. I robimy tak, mieczyk i siekierkę. Okej, weźmy sobie, ustawmy to po ludzku jakoś. Nie, nie ten. I tu, o, o, moje jedzenie bogate. Bierzemy nasz crafting, bo na to poszło. Mm, nasze drewno. Okej, możemy iść. Nie wiem, czy w nocy to jest dobry pomysł, ale no dobra. O, tu już coś widzę. Zrobił mi. Ej, właśnie, gdzie jest mój pies? Zgubiłem psa. Boże, to... To pies czy co? Nie widzę. Ej, no gdzie jest mój puszek? No nie. Dobra. Może kiedyś znajdę psa jakiegoś i wtedy możemy. Ale oczywiście możecie pisać, jak mam go nazwać, no nie? A jak zabiję kurę, dostanę... Nie mogę. O! Pies! <laughs> Okej. Ej, czy ty pójdziesz na jedną kość, czy tak? Ej, mordo. On taki wybredny, o to może ten jest... A bo to czyjaś działka jest. O! No i super. Wspaniale. E, idziemy. Idziesz za mną, czy się obijasz? Poszło na ciebie jedną kość. O, jesteś. Chodź, ja ciebie nawet nakarmię. Chodź. Czemu uciekasz ode mnie? Ty się dobrze czujesz? Dobra, chodź. Idziemy na wojnę. A właśnie, byłem ciekaw, co to jest. Matko boska, co ludzie mają w głowach? Może jakieś pieniądze... O, pieniądze są. Se ozdobię Hawirę tym. I będzie spoko. Dzień dobry. Mm, dobra. Pozbierajmy te róże. I w sumie ja bym... Byśmy teraz kończyli odcinek, bo to nie trwało zbyt długo. Eee, I ten. Ja bym po prostu sobie poza nagraniem znalazł ten, ten. Nie potrzebuję tego. Ła! A, idź puszek na niego. Bardzo... Ej, a on ma enchantowany łuk. To jest nie fair. Bardzo nie fair. Wchodzisz na teren gracza Pou. Pou. Proszę ratuj. Pou. Gdzie jest mój puszek? Czemu te szkielety mają enchantowane łuki? Ja się boję tej gry. Dobra, to ja bym się chyba z wami żegnał. E, ja może przeczekam noc. I poza odcinkiem będę szukał tej, tej mojej działeczki. Jest puszek? Jest puszek. Okej. To co? Życzę wam oczywiście miłego dnia bądź wieczoru. I co? Bajo! <laughs> Puszek. O, puszek! <laughs>